Dzień dobry, szczęść Boże, dzisiaj już trzeci czwartek z 15. Odprawiamy jak co czwartek 15 czwartków ku czci świętej Rity. To jest nabożeństwo, które rozpoczęliśmy 2 tygodnie temu i co czwartek odmawiamy specjalną modlitwę oraz rozważanie na każdy poszczególny czwartek. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystko jest oczywiście w opisie filmu, i modlitwa, i link do tego rozważania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O potężna i otoczona chwałą Święta Rito, oto u Twoich stóp klęka dusza zagubiona, która będąc w potrzebie szuka u Ciebie pomocy ze słodką nadzieją na wysłuchanie. Z powodu mojej niegodności i przeszłych niewierności nie ośmielam się żywić nadziei, że moje modlitwy dotrą do Bożego Serca i dlatego szukam potężnej pośredniczki. Zwracam się więc do Ciebie, Święta Rito, bo masz niezrównany tytuł świętej od spraw beznadziejnych i niemożliwych. O droga Święto, weź sobie do serca moją sprawę i wstaw się u Boga dla wyjednania mi łaski, jaką żarliwie Go proszę. Mówimy tę łaskę. Nie pozwól, bym musiała wstać od stóp Twoich i odejść niewysłuchaną. Jeśli zaś coś we mnie stanowi przeszkodę dla otrzymania tej łaski, proszę, pomóż mi to usunąć. Okryj moją modlitwę Twymi cennymi zasługami, przedstaw ją swemu niebieskiemu oblubieńcowi, połącz ją, oblubienico wierna, pomiędzy najwierniejszymi ze swoją modlitwą, a w ten sposób ją ubogacisz. Jakże Bóg mógłby odrzucić prośbę tej, która odczuwała Jego mękę? Całą moją ufność składam więc w Tobie i z sercem spokojnym czekam na wypełnienie mojej prośby. O droga Święta Rito, niech moja ufność i nadzieja złożona w Twoim wstawiennictwie nie zostanie pomniejszona, ani moja prośba niech nie będzie daremna. Spraw, by Bóg mnie wysłuchał, a ja stanę się orędownikiem dobroci Twego serca i Twego wstawiennictwa. A Ty, o serce Jezusowe, godne uwielbienia, które zawsze okazujesz tak wiele miłości najnędzniejszym, daj się przebłagać i wzruszyć moimi prośbami. Nie zważaj na moje słabości i na to, że nie jestem godna Twej miłości. Pomimo to przyznaj mi łaskę, której tak pragnie moje serce i o którą dla mnie i ze mną błaga Twoja wierna oblubienica Święta Rita. Przez wierność, jaką Święta Rita zawsze odpowiadała na Bożą łaskę, przez wszystkie dary, jakimi zechciałeś, Panie, napełnić jej duszę, za wszystko, co wycierpiała w życiu małżonki, matki, uczestnicząc w Twej bolesnej męce i wreszcie przez potężne wstawiennictwo, jakiego zechciałeś jej udzielić, Panie, dla wynagrodzenia jej wierności, udziel mi tej łaski, o którą Cię proszę. Mówimy ją po raz kolejny. A Ty, Najświętsza Maryjo, nasza dobra Matko Niebieska, skarbniczko Bożych skarbów i pośredniczko wszelkich łask, wzmocnij Twym potężnym wstawiennictwem modlitwę tej wielkiej świętej, która darzyła Cię nabożeństwem i wraz z nią wyjednaj mi u Boga łaskę upragnioną. Amen. I rozważanie. Trzeci czwartek, atmosfera pokoju. Ufaj Panu i czyń dobrze, byś mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca.
Psalm 37, 3-4. Nadzieja rodzi się tam, gdzie człowiek ufa Bogu i wierzy, że każda chwila życia może być wypełniona Jego obecnością. To nie tylko oczekiwanie na lepsze jutro, ale codzienne wybieranie dobra, miłości i pokoju. Święta Rita już od najmłodszych lat była dzieckiem cichym, pokornym, ale pełnym głębokiej miłości do Boga. Wychowywała się w domu, gdzie jej rodzice znani z roztropności i sprawiedliwości byli rozjemcami wśród ludzi. Żyjąc w atmosferze pokoju i pojednania, od najmłodszych lat uczyła się, jak ważne jest przebaczenie i zgoda. Gdy ktoś przychodził do jej ojca lub matki z prośbą o pomoc w rozwiązaniu sporu, Rita z uwagą słuchała i modliła się, by Bóg dotknął serc zwaśnionych ludzi. W domu była posłuszna i chętna do pomocy. Cokolwiek powierzali jej rodzice, sprzątanie, opiekę nad domem, drobne prace w gospodarstwie, wykonywała z miłością, nie skarżąc się na trud. Wiedziała, że każda praca, nawet najmniejsza, może stać się modlitwą, jeśli jest ofiarowana Bogu. Jednak to, co najbardziej wyróżniało małą Ritę, to jej miłość do modlitwy. Często można było ją znaleźć w ciszy, z rękami złożonymi wpatrzoną w krzyż, jakby już wtedy rozumiała, że prawdziwa nadzieja rodzi się z bliskości z Chrystusem. Gdy inne dzieci bawiły się, ona znajdowała czas na rozmowę z Bogiem, nie tracąc przy tym radości i prostoty dziecięcego serca. Dziś, patrząc na jej życie, możemy zapytać siebie, czy potrafimy budować pokój w naszym otoczeniu? Czy nasze codzienne obowiązki wypełniamy z miłością? Czy nasza nadzieja jest zakorzeniona w Bogu, czy tylko w ludzkich oczekiwaniach? Święta Rita, która od dzieciństwa była znakiem nadziei i pokoju, ucz nas ufać Bogu w codziennych sprawach i wierzyć, że On spełnia pragnienia serc, które do Niego należą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, <clears throat> jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Ojca i Syna. Szczęść Boże, moi drodzy.